Siemaneczko drodzy widzowie, to znowu ja, wasz ulubiony gracz, tatarafal. Zobaczcie, dzisiejszy filmik jest taki inny niż wszystkie. Postanowiłem wykorzystać e, nagranie z ostatniego live'a, które mi się ściągło na telefon, na komputer. Więc teraz tak, e, widzicie, mam klasę cyborg. Tutaj można zobaczyć sobie. I moja klasa cyborg, tak, e, mogę dzięki niej wam pomóc zdobyć sto dni, jeśli ktoś chce. Możemy różnie, również grać sobie tak na luźno, na luzaku. E, możemy sobie grać. E, gram z każdym widzem. Jeśli nas jest tutaj ekipa trzy cztery osoby, to wiadomo, że widz jeden się dołączy, czy dwóch, ewentualnie gramy w coś innego. Więc tak to jest. Teraz tutaj sobie będę wybierał jakąś inną grę, więc to przed. Staram się zawsze grać w gry z widzami, z Polski najlepiej, no ewentualnie coś po angielsku, jeżeli piszą. Jeżeli widzę mm, cyrylicę, nie gram, bo nie znam, nie umiem się dogadać. Tłumacz mi coś tu nie chodzi, więc muszę go ogarnąć. Ale najłatwiej po polsku lub po angielsku się dogadać, żeby coś zrobić, żeby sobie pograć. No, a to nagranie będzie takie o kilku zasadach i tu pokażę między innymi jedną, której nie lubię, nie toleruję, nie wiem, działa na mnie jak płachta na byka, <laughs> że tak powiem. Także po pierwsze, jak zaczynamy grać, to musimy się jakoś dogadać. Musimy jakoś, nie wiem, jeden drugiemu nie podkrada i nie chowa rzeczy, czyli jeżeli ktoś znajduje króliczą stopę, skórę wilka, skórę wilka alfa i przynosi ją na środek, to to jest do wykorzystania, nie do chowania. Już mieliśmy przypadki, że ktoś to po prostu brał, wynosił z e, ogniska, z bazy i gdzieś chował. No potem chodź i szukaj. To jest raz. Dwa, jeżeli ktoś chce zakończyć grę, a ma sobie jakąś dobrą broń, to niech tą broń zostawi. Broń, no wiem, że skafandra tego ubrania nie można zostawić, nie można tego zdjąć, ale broń można zostawić. Popatrzcie tutaj, sobie rozmawiam z różnymi ludźmi, próbujemy znaleźć kogoś do gry. Tutaj na tej grze mieliśmy tak, że zaczęliśmy grać z jedną osobą, nie będę mówił z kim, no bo gramy z widzami, więc to nie jest do hejtowania, nic takiego, może go tu zobaczycie. Zrobił błąd taki dosyć karygodny, nielubiany przez nas, ale i tak z nim dalej graliśmy, co następnym razem, jeżeli oglądnie sobie nasz filmik, będzie wiedział, jaki był błąd, czego nie lubimy, nie ma problemu. Dwa, trzy razy, jeżeli tak zrobicie, że No ktoś, jeżeli będzie łamał po prostu tych kilka zasad, będzie nas irytował, no to po prostu wyleci ze znajomych. A wiadomo, jak nie ma kogoś znajomych, to jest ciężko go znaleźć. Można trafić raz na jakiś czas. Także trzymajmy się pewnych zasad, pewnych ustaleń. Co do rozbudowy początku gry. Na początku robimy, rozszerzamy ognisko. Wiadomo, że jak są słabe siekierki, to rozszerzamy tylko po tyle, ile jest tam, ile mamy skrzynki, szukamy siekierek. Kto ma dobrą siekierkę, rąbie drzewo, podpala ognisko, żeby nam się grało jak najlepiej. Tak samo ja teraz, mając cyborga, mogę strzelać jeden strzał i jeden królik. Wilki też mogę kosić, tylko ktoś musi latać, zbierać to mięso i będziemy mieli dużo jedzenia, dużo mięsa, nic się nam nie stanie. To jest raz. Dwa, szybko zbieramy, żeby sobie zrobić ław, tę, tę ławkę rzemiosła ulepszyć i ulepszamy ją tak, żeby dojść do biopaliwa. No i tutaj zaczęliśmy sobie nagranie z jakimś przypadkowym gościem. On nas chyba nawet nie oglądał, po polsku nic nie mówił. Więc z takimi ludźmi też gramy. No jeżeli jest jakiś taki po angielsku czy coś, da się jakiśkolwiek sposób dogadać, chociaż spróbować kontakt nawiązać, gramy, nie ma żadnego problemu. No i tutaj standardowo zaczynam tak. Ja mam jeden strzał w królika, królik zabity. W międzyczasie rąbiemy sobie drzewo, ciapiemy po królikach, drzewo wiadomo do ogniska, wiadomo mięso się też zbiera. Tutaj będę niekiedy przyspieszał, żeby to pokazać. No niekiedy się nie trafi w królika. Tu nam dosyć fajnie szło, widzicie, powiększamy sobie bazę, już widzę, że jest większy obszar do zdobycia. Teraz będziemy musieli atakować na skrzynki, chociaż ja tu najpierw się zająłem przenoszeniem drzewa. No wiadomo, ja mam dobrą broń, ja mam strój, więc sobie tutaj o króliczą stopę mogę zbierać mięsko i polować na króliki. Oczywiście miał być na wilki i inne stworzenia, a nie na króliki. Przepraszam bardzo. I oczywiście wszyscy pamiętajmy, pierwszej nocy w, tutaj nas nic nie atakuje. No oczywiście wilki zaatakują, jak je się strzeli i coś tam zrobi, więc pierwszej nocy nie zostajemy w bazie, nie chowamy się. Gramy po to, żeby coś nazbierać. Ja już widzicie, tutaj worek mam na piętnaście i to jest dopiero pierwsza noc. No oczywiście trzeba to wszystko znosić do bazy, wyrzucać i lecieć znowu. Tylko że nie ma sensu zostawać. Jak ktoś ma lepszą siekierkę, to zaczyna rąbać drzewo. Jak ktoś ma lepszy sprzęt strzelecki czy tam broń, to sobie atakuje i znosi mięso, futra do bazy. Wszystko się kiedyś przyda.
Takie futro, królicza stopa, to niektórzy tego nie zbierają, zostawiają to na, tam na, gdzieś na planszy, na grze, a się okazuje, że to jest potrzebne potem w kuźni, żeby sobie zrobić bandaż i inne różne ciekawe rzeczy. Tutaj zobaczmy, mamy już dzień trzeci, już sobie zbieramy dużo drzewa, to jest trzeci dzień. Bunkini ulepszył ławkę, już mamy coraz lepszą ławkę, coraz lepiej nam to wychodzi. Zobaczcie, wszystkie drzewa dajemy w jedno miejsce najlepiej. Wiem, że się trochę czasu na początku traci na to, jest to trochę irytujące, bo za każdym razem trzeba tak robić, ale drzewo jest w jednym miejscu. Mięsa, popatrzcie, ile się nanosiło mięsa. Teraz wszystkie drzewo nie trzeba dawać do ogniska, można dawać do półki rzemieślniczej. Nie wiedziałem jeszcze, że tutaj mi się to nie opłaci w tym odcinku, w tym nagraniu, ale wiadomo, za każdym razem jedziemy mniej więcej podobną sekwencję. Zbieramy drzewo, jak jest ognisko w miarę dobre, w miarę się pali, ładujemy po prostu w rzemiosło do przeróbki. Mięsa mamy pod dostatkiem, można zacząć polować na skrzynki. Dzień czwarty, ognisko na dobrym poziomie, mięsa dużo, jedzenia, jakaś skóra wilka się trafia. Tu jest pierwszy atak. Pierwsze ataki są zawsze słabe, więc nie ma się czego bać. Oni są słabi. Widzicie, zauważyliście, tam kolega postawił, to był jego pierwszy błąd. Postawił drewutnię strasznie blisko naszego młynka. Ciężko się później wrzuca drzewo i wszystko do drewutni, bo albo w młynek trafia, albo półkę. Półka za blisko drewutni, kolejny błąd. Zaraz wam pokażę, dlaczego to jest błąd. Po prostu jak chcieliśmy układać to mięso, to wszystko nam wpadało do drewutni. Zobaczycie, zobaczycie zaraz. No aha, jeszcze jak pisaliśmy do niego, żeby tak nie robił, nie budował, to pisał, że to jest do obrony, ochrony i tak dalej. Obrona, ochrona spółek się nie nadaje, bo oni nas atakują, przeskakują przez to i nas niszczą. To jest raz, dwa. Zmarnowane drzewo na półki można wykorzystać sobie na budowę, ulepszenie rzemiosło, stołu rzemieślniczego i zrobienie biopaliwa oraz garnka na gulasz. Po co te półki? Te półki można postawić jedną, dwie z daleka od okna. Tutaj właśnie szykujemy się do walki, najeźdźca nachodzi. Ten kolega był na daszku, nie wiem po co, bo i tak z niego zeskoczył. Ja mam pancerz, więc pierwszych rozwalam normalnie włócznią, nie ma żadnego problemu. Zauważcie, że te półki nam narobią tylko, na, w początkowej fazie robią tylko problem, bo nie da się przejść, zawadzają i są za blisko ogniska. Potem tu będziemy mieli tak ciasno, że się nic nie da zrobić, a półek się nie da przenieść, więc lepiej poczekać z półkami, żeby się mapa rozrosła, wtedy sobie można je ułożyć. Zobaczcie, jaki to już robi problem. W późniejszym czasie gościu nam rozłoży to na dużo więcej.
Tu chyba podbiegnę i zobaczymy, co mogę sobie w środku zrobić. Nic nie mogę zrobić, bo wszystko zmarnowane. Wszystko zostało zabrane na półki. To już lepiej zrobić sobie to jedzenie, to marchew, pole marchewkowe, nie? Już byłoby dużo lepiej. O, i tutaj widzę, że drugi gracz zaczyna mięso przenosić do drewutni, co też jest według mnie trochę błędem, bo po co mięso w drewutni, skoro to jest miejsce na drzewo. Drzewo tam chowamy, drzewo się tam suszy, żeby nie zamokło. Zamiast brać tą drewutnię, budować i tak dalej i tych półek, mogliśmy ulepszyć rzemiosło, stół rzemieślniczy, zrobić sobie biopaliwo i wtedy można palić mokrym drzewem, jak nie ma, spalić mięso, jak nas przyciśnie i będzie problem, i spalić różne rzeczy. Futro bodajże wilka też się da spalić. Także nie zamarzniemy wtedy, nie zginiemy. Jedynie głód, no to z głodem powalczymy, bo ja teraz jeden strzał plus jedna dzida włócznia i mamy mięso, mamy jedzenie. Zresztą było widać przed chwilą przy ognisku, że jedzenia nam nie braknie. Można łowić ryby, też nie ma żadnego problemu. No i zobaczcie, to jest to, o czym ja mówię cały czas. Teraz biegam do bazy, mamy tutaj jedzenie, już mamy półek napchanych koło samego ogniska. Tak blisko ogniska półek nie robimy. Potem się nie da nic odłożyć na półki, zabrać jest ciężko, w ogóle wskoczyć tam jest ciężko. No jest masakra. Zamiast inwestować w rzeczy, które są potrzebne, piorunochron, biopaliwo, tak jak już mówiłem, garnek na gulasz czy cokolwiek innego, robimy bezsensowne półki. One i tak nie służą do obrony, bo wróg przez to przeskoczy, a nam to robi tylko utrudnienia. Tak samo jak na przykład pułapka na niedźwiedzie gdzieś w bazie rozłożona. Najwięcej przypadków jest, że to nie wróg w nie wpada, tylko my uciekając przed wrogiem w czasie walki, więc pułapki na niedźwiedzie też trzeba rozsądnie rozkładać. Ale tak jak mówiłem, najpierw ulepszamy, ma być mapa, kompas, zegar, ewentualnie łóżko i ciśniemy do góry, do góry, do góry, aż będziemy mieli biopaliwo. Będę to powtarzał do znudzenia. Mając biopaliwo, mamy wtedy większe szanse mokrym drzewem palić i wszystko można wtedy spalić. Ognisko idzie na full. Garnek na gulasz. Niektórzy ludzie sobie nie wyobrażają grania bez gulaszów. W tym odcinku się nam nie udało do tyle dojść. No niestety tak bywa. Niestety tak bywa. Tutaj Hubert zrezygnował już z gry, musiał iść na śniadanie. Ja jeszcze chwilę byłem, ale jak zobaczyłem naszą bazę, jak wygląda i że z graczem się nie da dogadać, też już zrezygnowałem. Tak jak już mówię, są gracze, którzy nie mogą sobie wyobrazić gry bez czegoś. Dobrze, rozumiem, ale półki stawiamy dalej pod warunkiem, że mamy wszystko podstawowe zrobione. Jeśli nie ma podstawowego zrobionego, nie budujemy tych półek. Jeżeli będziesz budować półki tak uparcie jak tutaj, zaraz podejdę tutaj na środek Wam pokazać, jak to wygląda. Ja już zdążyłem zrobić czapkę na mróz, i nauszniki na uszy. Mógłbym to organizować jeszcze kilku osobom. Zamiast tego, popatrzcie, wbiegam do bazy, a baza jest cała zapchana, że nawet nie idzie tam wejść, żeby jakieś jedzenie położyć, bo zobaczcie, biegnę sobie do bazy i baza jest w półkach. Chcę tam skoczyć do środka i co? Już jest problem, żeby tam skoczyć. Niekiedy się nie da, niekiedy się źle odbijesz i potem skaczesz jak yy, przysłowiowa małpa, ewentualnie musisz krążyć dookoła. Yy, walki na początku są bardzo słabe. Mamy osiemnasty dzień, więc mieliśmy dopiero dwa szturmy, które nie były ciężkie, były dosyć łatwe, a po prostu cały czas musimy się męczyć z tymi półkami. Teraz jakby chciał postawić biopaliwo, to biopaliwo już jest problem postawić, bo ten gracz postawi, no zaraz postawiłby jeszcze dwie półki i biopaliwa byśmy nie postawili. Wiertarkę na naftę też byśmy już nie mogli nastawić, dlatego uznałem, że najprościej jest zrezygnować z tej gry, zamiast się dalej męczyć. Do stu dni i tak by nie było szans przeżyć, bo tak jak mówię, nie mógłbym postawić wiertarki, nie mógłbym postawić biopaliwa, miałbym same półki, jeszcze nie daj Bóg by tam postawił e, fotele i zamiast biegać, atakować, walczyć, siadasz wtedy na taki fotel. Trochę bez sensu. Także mam nadzieję, że dotrwałeś tutaj do końca. Kilka tych zasad, o widzicie, nie idzie wskoczyć. Kilka tych zasad sobie weźmiesz do serca, grając z nami, bo naprawdę chodzi o to, żeby świetnie się bawić, grać, dogadywać się i przetrwać te sto dni. Maja, Maja. I przetrwać te sto dni. Także do zobaczyska w następnym odcinku. Aha, jeszcze jedno, jak będziesz z nami chciał zagrać, napisz w komentarzu swój nick z gry, wyślij nam zaproszenie, będzie nas najłatwiej znaleźć. Jeśli się nie będziemy mogli gdzieś dostać do jakiejś gry, zagramy w coś innego. E, możemy robić także prywatne serwery. Także do zobaczyska, papatki!